W dzisiejszej Ewangelii do Jezusa przychodzą faryzeusze i zwolennicy Heroda, aby go pochwycić w słowie, aby go wypróbować, aby zobaczyć, jak zareaguje na pytanie, czy należy płacić podatek Cezarowi, czy nie. Mamy płacić, czy nie. Cokolwiek Jezus nie odpowie, będzie to bardzo podchwytliwe. Jakąkolwiek odpowiedź nie udzieli, okaże się, że i tak będzie coś mówił przeciwko sobie. A oto Jezus mówi bardzo dosadnie i wyraźnie: przynieście mi monetę. Czyj jest ten obraz i napis? Mówią, że Cezara. Jezus puentuje: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. W ten sposób Jezus pokazuje, że mamy zobowiązania i wobec władzy świeckiej, i wobec Chrystusa, wobec Boga. Chrystus nie umniejsza żadnych z tych zobowiązań, ale jednocześnie pokazuje, że te zobowiązania są od siebie niezależne, że nie można ich łączyć, że to, co należy się Cezarowi, należy jemu oddać, to, co należy się Bogu, należy jemu oddać. A więc funkcjonujemy na tych dwóch przynajmniej płaszczyznach, to, co świeckie i to, co duchowe. Wobec jednego i drugiego mamy zobowiązania, zobowiązania, z których mamy się wywiązać. Jezus w ten sposób wyraźnie pokazuje, że to, co jest Boże, ma być tylko dla Boga. To, co jest Cezara, ma być tylko dla Cezara. Czy tak umiemy? Czy potrafimy te dwie rzeczywistości rozłączyć i jednocześnie zrealizować nasze zobowiązania wobec tych dwóch rzeczywistości? Ta odpowiedź zaskoczyła na pewno Chrystusowych słuchaczy. Zaskoczyła, bo się tego nie spodziewali. Ale w ten sposób Jezus też pokazał, że On jest Bogiem i potrafi odpowiedzieć dobrze i mądrze na każde pytanie i potrafi dać rozwiązanie każdej sprawy i każdej kwestii. Szczęść Boże.